I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Assassin's Creed Shadows. Spotykamy się dzisiaj z Hideyoshim. Dlaczego? A no, idziemy obalić tego kolegę, Akechiego Mitsuhide. To jest nasz plan. Jest coraz bliżej końca. Wciąż musimy się dowiedzieć, kim jest lider Shinbakufu, ale w swoim czasie, w swoim czasie.
If you expect to...
Wszystko po kolei, wszystko po kolei.
No. Lord Nobutaka will take the right flank. I am leading the charge.
Uuu, odważnie.
Lord Hideyoshi, we are here to join your battle against Mitsuhide.
Good. You show loyalty to Lord Nobunaga. Get in the ranks.
Yes, Lord Hideyoshi.
Tak jest, panie kapitanie. Się robi, się robi. Ale mgliście. Gówno widzę w sumie.
Following Hideyoshi is a mistake. To get to Mitsuhide first, we need to be in front, not behind.
Let Lord Hideyoshi fight. We will head straight for Mitsuhide. Are we ready?
Yasuke ma już wszystko w głowie.
Let's move.
Zaufaj mu. Zaufaj mu. Ruszamy skopać im dupę. To idziemy zrobić. Pokażmy, co potrafimy.
Akechi Mitsuhide has betrayed our master, Lord Nobunaga. Now, he expects us to serve him.
Co, normalny?
Today is the day of our vengeance! Hachiman is watching. Lord Nobunaga is watching. They demand blood. So, let us spill it!
Eją. No dobra, mowa motywacyjna. Ja bym był pohypowany.
Is this all? What about the Hosokawa clan?
Nie ma.
And the rest of our allies?
Również nie ma.
Then we face the enemy without them.
Pokażcie.
Take the castle!
Ulala.
Okej. Fajnie pokazane, jak się biją. Teraz nasza kolej. Musimy to zrobić po cichutku. Zagramy sobie jako Naoe. Ostatnio dużo nie graliśmy. Fajnie by było zrobić. Trzeba go trafić tak o. Mamy wystarczająco tych. W sumie nie będę musiał tego robić tak o. A moje narzędzia chyba nie biją tyle. A jednak. Zobaczmy, czy się uda. Jesteśmy to w stanie zrobić po cichu w ogóle?
Protect the gates!
Dobre pytanie. Halo?
Get ready!
Okej.
They're getting closer! Lord Mitsuhide has damned us!
Lecimy. <laughs> Nie, to było mistrzowskie zagranie. To było mistrzowskie zagranie.
You just die.
No nie, idę po ciebie. Ja nie ginę, ale ty za to umrzesz.
Deal with this.
Chłop stwierdził, dobra, no oni się biją, ja uciekam, zostawiam ich. O, Yasuke. Goń go. Goń go. No, kolega się zaplątał w bramie, spoko. Wydaje mi się, że nie możemy mu nic zrobić. Chyba nie. Chyba nie możemy. Chyba jest immune. Próbuję jeszcze podjechać do niego.
The light is perfect. A moment has passed.
No nie dziwię się. Gonimy gościa. Gonimy dosłownie gościa, którego musimy złapać. Nasze... Okej, dogoniliśmy go. Nasze szpony. No powiem ci, mordo, tak, to młódką daleko nie uciekniesz, nie?
Lord Mitsuhide, we will cover your retreat.
Nie ma sensu. Wiesz, że przegrałeś. Nie próbuj. Kolega tam dostaje. Telepie kumpla ochronnego.
Łódeczka czeka, tiruriru.
No, no more running. I will face my fate with sword in hand. Go. I release you.
Okej. Twój błąd.
Nowhere to hide.
Turn around, traitor.
Coś gościu skończony, nie?
Yasuke, Nobunaga's royal blade. I once shared that loyalty. Then he burned Enryakuji down. Monks, women, children. We burned and beheaded them all. By the thousands.
Lord Nobunaga was... That does not justify your treachery.
Someone had to save us from his madness.
Trochę tak.
To stop the endless slaughter of innocents.
Trochę tak.
So you defiled your honor, betrayed your lord. You murdered him with a stab in the back.
The Shinbakufu used me, as I had used you. Have you forgotten Iga?
Nie.
I'll never forget Iga. Just as I will never forget how you murdered my father.
It was necessary. And now, you back another tyrant, a peasant, for Nobunaga's throne. I saved this country.
No w sumie nie.
You will destroy it.
No. We will save it from you.
Okej. Może być ciekawa walka generalnie z nim. I może nie być łatwa.
You never were true samurai.
Może nie będzie? Chłop nie atakuje w ogóle? O, on piaskiem rzuca, ty oszukujesz, to się nie liczy. Tak bije mocno. Nie ze mną te numery. Uuu. Jak mnie to trafiło, nie wiem. Jak do tego doszło, nie wiem.
Weak.
To weak. Chyba ty.
Ale dostaję. To jest nie fair. Nie tym razem. Dobra, dostaję trochę. Nie jest tak ciężka walka, jak myślałem, że będzie. O! Uuu. Fajne kombo, podobało mi się. Tym piaskiem to wiesz. Już nie tym razem, przyjacielu. Dobra, dostał. Musimy się dowiedzieć parę rzeczy od niego, zanim umrze.
Speak.
There is another. He would have become Shogun again, but you defied death and hunted us down. We underestimated you.
Troszkę tak.
He promised allies, then disappeared. He lives while my dream falls to pieces.
Kim on jest?
You mean Ashikaga Yoshiaki?
Ashikaga Yoshiaki, the one Nobunaga toppled from power.
Okej.
And the box, where is it?
He has it. It is one of the Imperial Regalia.
The jewel.
For years, we searched for it. All that time, hidden in your little village.
No ale to była wioska jakaś asasynów czy coś.
The Oda clan has many great samurai, but you were the one to avenge our lord.
Perhaps you are the greatest of us all.
Enough. Your time has come.
I lived my life as a samurai. Let me die as one.
I could give him what he asks.
He does not deserve it.
Ja wiem.
It is the fifth month when rain falls. Water rushes in the garden on Summer Mountain. Falling flowers keep back the flow of the pond.
Zabiję jako Yasuke, zabiję jako no.
Your life's work is undone tonight, samurai. But my father's legacy lives on through me.
A i ją. I ją. Chłopy w szoku. Jak to? Widzicie? Ci ludzie nie są nieśmiertelni.
Lord Nobunaga has been avenged.
Tak jest.
My men will collect the traitor's head, and we will savor today's victory.
Will you succeed Lord Nobunaga?
Our council must find a successor to finish the work, with might to crush any opposition.
Uuu.
And grace to maintain the balance.
I am the son of a farmer. I have seen samurai take all and leave nothing. That stops now.
And if they don't, you will hear from us.
I'm sure that I will.
<laughs> Ale widzicie, nie jest samolubny. Powiedział, że rada wybierze, nie on. Więc na plus.
Samurai, your actions have honored Lord Nobunaga.
Thank you, Lord Hideyoshi. That means more than you know.
Pomścił.
Owari no Utsuke.
I thought we finally had him. The one with the jewel.
Nie tym razem.
Only one left. Come on, we can do it.
Nie mamy wyjścia.
Whatever the Shogun's plans are, we will stop them.
Okej, nie była to generalnie długa misja. O, smocze ostrze. Jak jakąś fajną katankę dostałem? Coś? Uuu. Pięknie wygląda. Dobra, jakie są nasze cele teraz? Ashikaga Yoshiaki. A, czyli ostatnia rzecz została nam do zrobienia. Bo wszystko spoko generalnie. Ale nie mam powiedziane, gdzie on jest. Może teraz się coś otworzy. Chwileczkę, zobaczymy. A nie, mamy. <gasps> Mamy punkt. To nie gdzie ten punkt się znajduje. Pokazuje nam Yamashiro. Dobra. No lecimy. Lecimy. Ciekawe, czy to on będzie. Ciężko mi w to uwierzyć? Nie, no, nie ma opcji.
This is it, where we'll finally find the box and the masked horseman.
Już myślałem, że mogę tak z góry polecieć, nie? To było ostro, nie?
The foreign samurai and the shadow from Iga. We meet again. Do not fear me. I am alone.
Nie wierzę ci. Ja tak mocno ci nie wierzę, kolego.
You see, I have nothing to hide. I assume you know who I am.
Coś.
Shogun, or at least the one who once held claim to this title.
You're the coward who killed my father.
The fool fights even when all is lost. The wise concedes victory and looks to the future. You have won. The treasure is yours.
The regalia is inside?
I have some respect for our traditions yet. Where the box goes, so does the jewel. I underestimated your resilience, Shadow. And I admit it cost me everything.
I promised my father I would return what was stolen from us. I always keep my word.
An honorable trait that could prove useful to you today.
Why do you give it to us so freely?
No właśnie.
Consider it a starting point to initiate negotiations that I leave with my life.
No, you die here today.
It is not vengeance you truly desire, young Egan. Not anymore. I hear you seek another shadow, carrying a wristblade like yours. Now, it is customary to discuss terms.
Okej.
Sit.
Where?
Give me your word, and I will tell you where.
Was it a woman?
I neglected to ask. My spies were more taken with how she faded into nothingness.
We do not know if he tells the truth.
Why lie and have the shadow hunt me? I paid a steep price to learn that lesson, samurai.
Nie dajcie mi wybierać.
All right. You have my word.
In Yamato, at Sakafune-ishi.
Okej.
Let's go.
Not yet. I did not promise him anything. You killed my daimyo and betrayed our emperor. You must answer for this.
Warmongering fools like Oda Nobunaga betrayed our world, sacrificed our people. Men like him have undermined the order of the shogunate for more than a century with their thirst for power.
Okej. Większy plot twist niż się spodziewałem.
They have plunged us into chaos. Am I not, after all, the legitimate ruler of our lands? I wanted only to take back my rightful place, to return us to order.
By stealing what the Emperor entrusted to the Kakushiba Ikki.
Objects believed to be magical. In my hands, they became a means to restore, to secure our country's future.
You sold them to the Portuguese.
Debatable.
<sighs> We both know we are not talking about regular merchants and Jesuits. I suspect you have been looking for the Templar Order for some time, Samurai. Their demise is near to your heart, surely nearer than any desire to kill me. Or are you just like them underneath that armor you wear? My life for my information.
What do you know of them?
They have been seen near Port Obama, where Duarte de Mello can be found.
Give me more.
In Takahara Village, Kimura Kei sells our strengths to the enemy. You might want to do something about that.
We have what we need.
Okej.
Without the Shinbakufu, you have no value. No more leverage. The foreigners will come back for the box and kill you.
But I do not have the box. You do. It is in everyone's interest that you find them before they find us, Samurai.
You were afraid of them.
Terrified.
Lord Nobunaga feared no such force. His name will live on forever. You will live in shame and die forgotten.
Okej.
Did you get what you wanted?
I did. But it doesn't feel over.
We both have new paths to trace. All because of this. I wonder how many lives have paid for its passage to us.
Oj, dużo.
Too many to count, but not one more. We'll make sure of it.
Such burdens are more bearable when shared.
Został starzec z maską. Myślałem, że rzeczywiście będziemy mogli zrobić asasyna na nim. Koniec? Serio? Okej. No nie będę ukrywał. Liga.
Trochę anticlimactic, bo skończyliśmy główną fabułę Asasyna i nie było dosłownie nic poza tym filmikiem. No dobra. Okej, moi drodzy. Tak, to już wszystko mieliśmy. Dobra. To na tym w sumie kończymy serię. Przeszliśmy główną fabułę Asasyna. Trochę anticlimactic, nie będę kłamał. Aż dziwnie się kończy seria w ten sposób, bez żadnego jakby zakończenia. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. No, mieliście w sumie, było wielkie boom, tam się bili, cała ta, no już będę myszki używał teraz, całe to koło, wszystkich tych, których wykończyliśmy po kolei na swojej drodze. Ostatni przywódca, z którym mieliśmy krótką konwersację i tyle. I koniec gry teoretycznie. Mamy nasze zadania dodatkowe do zrobienia, takie rzeczy. Ale to jest w sumie poboczne misje. Więc troszkę lekki niedosyt zakończeniem. Lekki niedosyt zakończeniem. Nie postarali się, nie popisali się. Myślałem, że to będzie jakieś, wiecie, nie wiem, jak to określić. Jakieś takie podsumowanie całej tej historii. A to była krótka rozmowa. Zostawili starca z maską. The end. Okej. No cóż, moi drodzy. Nie będę się kłócił. Nie będę się kłócił, słuchajcie. Tak się gra skończyła, tak grę kończymy. Widzimy się, moi drodzy, w następnym odcinku, w następnej serii. Tak więc życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru. W zależności kiedy będziecie to oglądali. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Pa, pa!